Uszanowanko wszystkim, witam Was w nowym odcinku i dzisiaj zapraszam Was do takiego tematu przedświątecznego, tutaj przedświąteczne flow, takie mnie naszło i chciałabym Wam trochę opowiedzieć o miłości w social mediach. O ile można nazwać miłością coś, co jest w social mediach, tak? Jako że interesuję się tym tematem od dłuższego, Wam powiem, czasu, tak też zauważyłam, że miłość w czasach social mediów jest kojarzona mm, przez różne różowe okulary, można tak powiedzieć, że ludzie idealizują osoby poznane gdzieś tam w czeluściach internetowych. Są kobiety, które potrafią się zakochać przez jedno zdjęcie, później przesyłać kasę jakimś tam pięknym panom. Co jest, co jest licznymi dowodami na to, tak, że wiele kobiet tak właśnie postępowało, czy postępuje dalej, ponieważ dają się nabierać na różne sztuczki owych <laughs> panów w internecie, których nawet czasem, wam powiem, nie widziały na oczy. Także to, co się dzieje, jest... Yy, można o tym książki pisać, a nawet wam powiem, że tomy. Ponieważ, jako że mamy właśnie czasy, jakie mamy, czasy social mediów, cały czas to się rozwija, są coraz różniejsze aplikacje randkowe i powiem wam, że tyle aplikacji, ile jest teraz, to jest ich, nie wiem dokładnie ile, ale jest ich mega dużo. Nigdy wcześniej nie było takiego zapotrzebowania, tak, wśród ludzi na liczne <laughs> aplikacje randkowe, ponieważ ludzie się poznawali normalnie, w, w normalnych miejscach, jak kawiarnia, dyskoteka, czy na żywo, tak? Wiedzieli, z kim rozmawiają, z kim mają do czynienia, czy ta osoba jest faktycznie taka, jak wygląda, a nie, zakochi- nie zakochiwali się poprzez dwa słowa zamienione w necie, czy przez zdjęcie, tak? Jak jest to teraz. No i do czego zmierzam? No to <laughs> zmierzam do tego, że można się nabrać, tak? I to nie tylko mają tak kobiety, ponieważ panowie też często tak mają. Jako że czasem rozmawiam z facetami, yy, lubię rozmawiać, także też dużo mogę przez ten pryzmat się dowiedzieć, tak? Jak oni działają i, i jak to jest. No to tak to jest, że nieraz na przykład facet się umawia na randkę, no i na tą randkę przychodzi kobieta ze zdjęcia, ale ta kobieta właśnie nie wygląda jak ta kobieta ze zdjęcia, tylko wygląda zupełnie inaczej, ponieważ wygląda y, zdjęcie z internetu, mm, dała dziesięć lat wstecz, tak? No i teraz już nie ma tych nastu lat czy dwudziestu paru, tylko ma czterdzieści, tak? No i często tak jest, no, no niestety, mamy realia, jakie, jakie mamy i nic z tym nie zrobimy, jeżeli nie będziemy mieć pewnej wiedzy, jak postępować i jak nie wpaść w takie bagno, można powiedzieć, czy bagienko w czeluściach internetowych. Także mm, powiem wam, że można popłynąć bardzo łatwo też. Na pewno słyszeliście o oszuście z Tindera czy takich rzeczach podobnych. No tego jest teraz multum, wam powiem, że nawet ostatnio pisał do mnie chłop na Messengerze, <laughs> napisał do mnie facet, chłopak influencer, miał, że influencer na fejsie, no i że on po prostu wyśle mi pięć tysięcy, jeżeli ja nagram osiem zadań i, i on będzie mi przesyłał te zadania, ja mam mu nagrywać yy, i wysyłać mu to, tak? No i on mi prześle hajs za to. Także powiem <laughs> wam, że takich rzeczy to jest od kopa, tak? No i tak samo jeżeli chodzi o randki i o randkowanie. Jeżeli widzicie, że facet, z którym się spotkaliście, czy się nawet nie spotkałyście, coś kręci, coś nie wygląda tak jak na zdjęciu, coś ma za uszami, nie, nie dopowiada jakichś rzeczy, kwestii, um, albo co gorsza, chce od was jakąś kasę, mówi, że ma jakieś nagłe wyjazdy, jakieś problemy, no to coś musi być na rzeczy i żebyście się nie dały tak robić. Bo można popłynąć łatwo. Nieważne, to są często ładni faceci, to są piękni po prostu modele, można powiedzieć. Tak samo kobiety też, nie? Też są piękne modelki, są cudawianki, tam się dzieją, co się odwala. E, oczywiście jest to, jest to no chore w tych czasach, tak? Co się robi dla kasy. E, także jako, że mamy czasy internetowe, tak też ten świat się stał nie mm, normalny, <laughs> tylko wirtualny. I te randki z internetu często się źle kończą. Nawet jeżeli ta relacja randkowania u was trwa tam miesiąc, dwa, trzy, no to dochodzą mnie też słuchy, że po trzech miesiącach na przykład facet się podawał za kogoś, kim nie jest, tak? Że gdzieś tam w innym mieście ma kobietę, trójkę dzieci, no a tutaj urabia inne, tak? Tak samo <laughs> poprzez te aplikacje nie jesteś jedyną, tak? On może mieć dwadzieścia kilka innych i to samo do nich mówić co do ciebie. Także nawet jeżeli myślisz, że jesteś w jakimś związku, bo często jest tak, że te relacje internetowe Mają też na celu, yy, ci ludzie mają na celu yy, ogłupić cię w ten sposób, że tobie się wydaje, że ty masz jakiś związek z tą osobą, a tak naprawdę nie masz żadnego <laughs> związku z tą osobą, a ta osoba patrzy cię tylko wykorzystać i patrzy na swój własny interes. Także przemyśl to, czy ty jesteś naprawdę w jakiejś relacji, czy to są tylko na przykład zdawkowe odpowiedzi co trzy dni, co cztery, albo mm, widać, że tam nie ma jakiegoś zaangażowania w tą relację, jakiegoś takiego, mm, co powinno być normalnie, nie? A im dłuższa relacja, tym to zaangażowanie, wam powiem, powinno być większe. Jeżeli jest mniejsze, to znaczy, że coś jest na rzeczy, tak? No, że chłop cię urabia albo babka cię urabia, no bo <laughs> nie ma innej opcji, tak? Tutaj nie ma rozróżnienia już na płeć, tylko jest to obopólne, bo i kobiety mogą grać, i faceci. Także mm, jak sobie z tym wszystkim radzić, tak? Teraz z tym internetem i z tymi aplikacjami randkowymi, jeżeli już chcecie kogoś poznać przez taką aplikację, no to najrozsądniej jest właśnie od razu się umówić na jakąś kawę, od razu zobaczyć tą osobę, jak wygląda, czy się podaje za tą osobę, czy jest tą osobą, czy... Yy, nie mówię tu o zrobieniu wywiadu jakiegoś, tylko no, wy to czujecie też, wy to widzicie, jak ten facet się zachowuje, czy on wychodzi do was z inicjatywą, czy zaprasza was gdzieś, czy mm, możecie na niego liczyć też, o to jest bardzo ważne, czy możecie na tego gościa liczyć w jakiejś sytuacji, jak jesteście i czy wam pomoże, czy wam poda rękę. No i co? I tak samo w drugą stronę, nie? Także, no cóż, życzę wam wszystkiego dobrego, wesołych świąt oczywiście, dobrego humorku i nie zapominajcie, żeby tworzyć dobre, fajne relacje normalne. <laughs> Także wszystkiego dobrego, buźka, do następnego, hej!